Proszę was, tylko jedźmy bez hamulców. Lubię szybkie samochody, a więc teraz zredukuj, czasem wrzuć na luz, żeby przychillować przy tym. Możemy wszyscy razem wspólnie posłuchać muzyki, ale częściej staraj się omijać przypał bokiem, a także ludzi, którzy nie idą w twoją stronę. I wiesz, co ci powiem, gdy będziesz widział zakręt, puść momentalnie sprzęgło i przeleć przez życie driftem. Pociągnij na moment ręczny, nie po to, by się zatrzymać, potem wprowadź koła w ruch, żeby była lekka zadyma. Niczym Lambo Huracan pędź przez życie szybko, lecz z komfortem, żeby coś z tego wycisnąć. Mam nadzieję, że łapiesz, co ci chcę przekazać. Czasem pewnie się ubrudzisz, niczym Jeep pędzący po lasach. Możesz być jak G-klasa z dobrym stylem, po staremu w niej nigdy nie zabraknie charakteru. Nie zmieniaj się, nie bądź futurystyczny. Gdy będziesz szedł za światem, staniesz się zbyt elektryczny, niczym Tesla. Niby fajna fura, sportowa limuzyna, ale bez dźwięku zamula. Gdy czujesz się zbyt mały, popatrz na A45 AMG, sportowy wariat, on non stop zdziera oponę, niczym ty. Podeszwy w drodze na szczyt, gdy tam dojdziesz, będziesz z klasą jak Jaguar F-Typ.
Jak Jaguar F-Typ.